Pozytywka to jest dzień performatywny na UW. Jego celem jest poprawa nastrojów wśród braci studenckiej. Są 15-minutowe performance na przerwach w różnych miejscach kampusu.
Palić to co skręt Slima, uśmiechnięta mina wie co skręt Slima. Czyja to wina, no, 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 Slima? Jest wrażenie, robi to na mnie wrażenie. Jak nie chciałem prażyć, to dostaję swoje zmienienie.
Plus będą wieczorem dodatkowe akcje, takie podsumowujące. To są trzy występy. Występ kabaretu, występ teatru Pokoju 204 i występ Natalii Kidy, która robi spektakl Światła Cieni.
Pozytywnie, czyli jak? Co to dla Ciebie znaczy pozytywnie?
Coś, co pozwala nam się oderwać od codzienności. To chyba to jest pozytywne.
Miej dobry humor, chciej się śmiać i to znaczy pozytywnie.
To muzyka po prostu dodaje takiej energii, takiego pozytywnego nastawienia, że samo to spowodowało, że wybraliśmy taki rodzaj aktywności podczas tego dnia.
Nastrajamy ich naszą muzyką, która daje pozytywną energię, moc oraz naładowuje każdego manę.
Nastrojeni pozytywnie, kończymy materiał. A co?